To jakiś absurd. Uciekłem od Karen i Westona, aby nie oddali mnie w ręce, a może łapy, Sornów, a teraz sam szukam jakiegoś Sorna, aby mnie ocalił. Ale tak naprawdę co mi pozostało? Achrosy chyba nie skazałyby mnie na pewną śmierć. Inaczej same zabiłyby mnie w akcie zemsty.
Hej ty, człowieku, dokąd zmierzasz?
Skąd wiesz, że jestem człowiekiem?
Nie jesteś ani chrosem, ani sornem jak my, a podobno pojawili się u nas jacyś mieszkańcy milczącej planety. Dokąd więc zmierzasz?
Kazano mi iść do Ojarsy.
Tak, Ojarsa chce rozmawiać z każdym przybyszem z innej planety.
Ale dlaczego? Po co chce mnie widzieć?
Ojarsa jest władcą, a każdy władca ma prawo wiedzieć, co dzieje się na jego ziemiach. Nie bój się. Jeśli nie jesteś skrzywiony, nic ci nie grozi.
Czy ten Ojarsa, czy on jest Sornem takim jak wy?
Nie. On jest tym jednym ze swojego rodzaju, który został dany Malakandrze, żeby nią rządzić, kiedy Malakandra została stworzona. Jego ciało nie jest takie jak nasze albo jak twoje. Trudno je zobaczyć, bo przechodzi przez nie światło.
Został nam dany przez Maleldila i do niego należy władza nad Chrosami i Sornami.
Zaprowadzimy cię do niego, bo droga daleka. Ruszajmy. Odpocznijmy na chwilę.
Gdzie my właściwie jesteśmy?
To dawne lasy Malakandry. Kiedyś pełno tu było życia i dźwięków. Rosły tu wtedy te lasy, a między ich łodygami żył lud, który zniknął z tego świata wiele tysięcy lat temu. Nie pokrywało ich futro, nie pływali w wodzie, nie chodzili po ziemi, lecz ślizgali się w powietrzu, na szerokich, płaskich kończynach. Mówią, że byli wielkimi śpiewakami, a za ich dni czerwone lasy rozbrzmiewały muzyką. Potem lasy zamieniły się w kamień i nikt już tu nie żyje.
My do tej pory mamy takie stworzenia w naszych lasach. Nazywamy je ptakami. Ale gdzie był Ojarsa, kiedy to się stało?
Tam, gdzie jest teraz.
I nie mógł temu zapobiec?
Nie wiem, ale świat nie jest stworzony po to, aby trwać wiecznie. A tym bardziej jakaś rasa. Tak chce Maleldil. Wy na milczącej planecie nie macie Ojarsy, prawda?
Mam wrażenie, że u nas każdy chce być sam dla siebie Ojarsą.
Zawsze musi być jakaś władza, bo jak stworzenie może rządzić samym sobą? Maleldil rządzi ojarsami. Ojarsa stworzeniami, czyli chrostami i sornami. Te zaś zwierzętami. Wy nie macie nikogo, kto wami rządzi.
Każdy z was chce rządzić samym sobą. Zapominacie, że Maleldil dał wam prawo nie po to, by zrobić, zrobić wam na złość, ale po to, by było wam łatwiej żyć.
Patrzycie tylko na siebie. Dlatego tak trudno jest wam odwrócić swoje oczy od rzeczy upragnionych i skierować je na to, co zsyła Maleldil.
Nie rozumiem.
Myślicie ciągle o tym, czego pragniecie. Przywiązujecie się do tego waszego wyobrażenia i zrobicie wszystko, aby je urzeczywistnić. A gdy tylko Maleldil daje wam coś innego, gardzicie tym. Bo dla was ważne są tylko te rzeczy, które sami uznaliście za najlepsze. Odrzucacie dobro. Niszczycie smak dobrego owocu, myśląc o innym.
Jesteście jak ktoś, kto próbuje podnieść samego siebie za włosy. Albo ktoś, kto chce zobaczyć cały kraj, będąc na jednym z nim poziomie.
A właściwie po co tu przybyliście?
Ludzie, którzy mnie tu przywieźli, prawdopodobnie chcą wam zabrać złoto.
Ale po co?
U nas na ziemi jest go niewiele i jest bardzo drogie.
Co to znaczy drogie?
Hmm. Że można za nie dostać dużo jedzenia.
Czy w twoim świecie jest mało jedzenia?
Też czasem się nad tym zastanawiam.
Wy ludzie jesteście skrzywieni. Chodź, jeszcze długa droga przed nami.
Chrosy i sorny okazały się przeciwieństwem tego, co sobie wyobrażałem. Miały być prymitywne, krwiożercze i okrutne. A wychodzi na to, że to my ludzie tacy jesteśmy. Z naszą moralnością nie dorastamy im do pięt. Ale jak będzie z Ojarsą? Sorn co prawda powiedział, że jeśli nie jestem skrzywiony, to ze strony Ojarsy nic mi nie grozi. Ale czy mogę powiedzieć o sobie, że nie jestem skrzywiony? W porównaniu z tutejszymi istotami każdy człowiek będzie skrzywiony.